Szanowni Państwo!
Ladies and gentlemen,
Meine Damen und Herren!
witamy na uroczystej gali Złote Lata dwa tysiące siedemnaście, gdzie my, uczniowie, nagrodzimy nauczycieli, którzy w największym stopniu wspierają nas na drodze do egzaminu dojrzałości.
Mawia się, że nie matura, lecz chęć szczera zrobi z ciebie milionera. Ale jeśli już decydujemy się do niej przystąpić, to wypada chyba jakiś osiągnąć przyzwoity wynik.
Z pewnością będzie to łatwiejsze dzięki wysiłkom naszych pedagogów. Ale może nie przedłużajmy i przejdźmy do pierwszej kategorii.
Wróć do mnie, żal za siebie rzuć. Wróć do mnie, bo ja wciąż pamiętam.
Wielkie powroty nie należą do łatwych rzeczy. Są one domeną największych sportowców, aktorów i innych osób świata publicznego. Dlatego my również postanowiliśmy docenić osobę, która w tym roku po krótkiej przerwie w wielkim stylu powróciła do pełnienia zawodu. Nagrodę w kategorii Comeback Roku otrzymuje pani profesor Dorota Janiszewska. Prosimy o gorące brawa. Oczywiście prosimy panią profesor na środek.
Wróć do mnie, bo ja wciąż pamiętam ciebie z tamtych lat. Niech się dzieje, co chce.
Ogromne brawa! Uroczystości i ważne okoliczności w życiu szkoły pozostałyby tylko wspomnieniami, gdyby nie wspaniały fotograf potrafiący znakomicie uwiecznić się na zdjęciach. Nie mogło zatem zabraknąć naszej aprobaty dla trudu, jaki ta osoba wkłada w dokumentowanie wydarzeń szkolnych. Tytuł Paparazzi Roku otrzymuje pan profesor Marcin Konopnicki.
Hello,
Ogromne brawa!
it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet to go over everything. They say the time's supposed to heal ya, but I ain't done much pain.
W kolejnej kategorii postanowiliśmy docenić nauczyciela, dla którego logiczne myślenie to jedna z pierwszorzędnych wartości. Gdyż dzięki niej każdy jest w stanie osiągnąć sukces nie tylko na maturze, ale i w późniejszym dorosłym życiu. Przy nauczaniu swojego przedmiotu stawia w głównej mierze na korzystanie z rozumu, a nie na pamięciowe przyswajanie informacji. Laureatem w kategorii Wszystko na logikę zostaje pan profesor Zbigniew Kupczyk. Ogromne brawa i prosimy na środek.
No to śmigu dalej. Są wśród nauczycieli osoby, które świetnie przekazują wiadomości, mówiąc przy tym sporo, oczywiście z wielką korzyścią dla nas. Jednak my wybraliśmy tę jedyną, która w naszej opinii umiejętność dyktowania materiału opanowała do perfekcji. Gdy ona dyktuje, wszyscy notują i doskonale wiedzą, kiedy zacząć nowy punkt, co zadać pod spodem, a co od myślnika. Nagroda w kategorii Dyktator Roku wędruje do pani profesor Moniki Kompet-Bulit. Gratulujemy! Niestety. Niestety pani profesor nie mogła być dzisiaj z nami, dlatego też nagrodę przekażemy później. Nie tracąc czasu, przejdźmy do kolejnej kategorii.
Zwykło się mówić, że matematyka jest królową nauk. Dlatego w naszym zestawieniu nie mogło zabraknąć nagrody dla nauczyciela, dzięki któremu ucznie doskonale umią narysować półprostą oraz obliczyć parabolę lotu, po której Kamil Stoch lecąc zdobył złoty medal w Soczi. Tytuł Paraboli Roku wędruje do pana profesora Krzysztofa Ryłowa. Prosimy o gorące brawa!
Parabole tańczą, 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 parabole. Parabole tańczą, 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 parabole. Parabole tańczą, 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 parabole.
Taka mała anegdota. Pan profesor dostał karpia, ponieważ Mateusz Jaworski od pierwszej klasy obiecał, że przyniesie takiego karpia, więc w końcu pan profesor po trzech latach się doczekał.
Osoba, którą chcemy nagrodzić w tej kategorii, posiada ogromne doświadczenie w zawodzie nauczyciela. Jej wybitne umiejętności pedagogiczne były niejednokrotnie nagradzane. Dzięki nim doskonale rozumie potrzeby uczniów i wie, jak ich zmotywować do działania. Laureatką w kategorii jeden plus na zachętę zostaje pani profesor Anna Szafrańska. Gratulujemy!
Jest wśród nas nauczycieli osoba, która bardzo nas wspiera duchowo w tym jakże trudnym dla nas okresie życia. Niczym słońce lub gwiazda betlejemska, swoim światłem wskazuje nam właściwy kierunek na duchowej drodze. Ku miejmy nadzieję wspaniałej przyszłości. Tytuł najjaśniej świecącego Słoneczka Roku otrzymuje pani profesor Jolanta Mruk.
Bycie sportowcem nie należy do rzeczy łatwych. Wiedzą o tym między innymi nasze koleżanki. Jednak równie trudnym zadaniem jest bycie trenerem lub w tym przypadku nauczycielem wychowania fizycznego. Dlatego w tej kategorii postanowiliśmy docenić pedagoga, który wspiera nas w rozwoju naszych sportowych zdolności i wykazuje się niezwykłą cierpliwością w stosunku do nas, sportowców wiejskich. Nagrodę w kategorii Kadra Czeka otrzymuje pan profesor Tomasz Bogdański. Serdecznie gratulujemy. Niestety pan profesor Niestety pan profesor również nie mógł przybyć na dzisiejszą uroczystość, dlatego też nagrodę wręczymy mu innym razem.
Kiedy mówię Polska, mam przed oczami pszeniczny kłos wyrosły na tej ziemi. Widzę bursztynowy świerzop tańczący wśród fal burzanu. Widzę łosie, jelenie, sarny, dziki lisy, borsuki, kuny jenoty, wilki i rysie. A z ptaków kuropatwy, bażanty, dzikie kaczki, gęsi, cietrzewie i bekasy. Czym byłoby poznawanie tego pięknego świata fauny i flory, gdyby nie nasza wspaniała pani biolog? Zwycięzcą w kategorii Dominus Biologus zostaje pani profesor Jadwiga Jaworska. Ogromne brawa! Pani profesor, proszę poczekać jeszcze. Niech pochwali się pani do kamery prezentem, jaki otrzymała. Proszę go rozpakować.
Oczywiście. Oczywiście. Ja myślałam z daleka, że to jest poduszeczka, że mogę tak się przytulić, ale to jest naprawdę prezent. Tak? Y, już. Staram się jak mogę, szybko, ale ręce mi drżą. Poproszę o pomoc chyba. Albo jakoś, jakoś, już, już. O! To tak, tak ma wyglądać, to jakoś się otwiera.
Ej, ale ogonek ma być dobry.
O, a ogonek, ogonek ma. A, to jest mój kapownik, nowy kapownik. Rozumiem. Dziękuję bardzo.
Niektórzy mówią i piszą, mówią i znów piszą i tak tablica za tablicą. Skrupulatnie kreślą znaki graficzne, niekiedy wolno, niekiedy się spieszą, ale zawsze w piśmie wiedzę utrwalić muszą. Niezłomnego nauczyciela Pisarczyka honorujemy wyróżnieniem Złoty Pazurek. Laureatem tej kategorii zostaje pani profesor Justyna Kozłowska. Gratulujemy!
Kubuś, kajak, trzepak i krzak. Kubuś, nawet plecak i szlak.
Zdolność płynnej wypowiedzi na temat i jej rozwinięcia jest nieoceniona na egzaminie ustnym. Dlatego kategorię dedykujemy osobie, która na każdym etapie edukacji nie zapomina, jak ważna jest to umiejętność. Nagrodę w kategorii Odniósł się i rozwinął otrzymuje postać niezastąpiona, kochana, lubiana i na, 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 na pani profesor Anna Kupczyk. Wielkie brawa!
Poza tym, że uczy nas Pani języka niemieckiego, to przede wszystkim jest Pani najukochańszą wychowawczynią. Chcielibyśmy Pani gorąco i serdecznie podziękować za ten wspólnie spędzony okres. Pragniemy złożyć ukłon w Pani stronę za tę konsekwencję i wytrwałość w trzymaniu pieczy nad tą momentami bardzo niesforną trzecią C. Za trud, jaki Pani wkłada w pełnione obowiązki, bywały lepsze, jak i gorsze momenty podczas tych niecałych trzech lat naszej kariery. Ale mamy nadzieję, że w Pani pamięci pozostaną te najpiękniejsze, bo my z pewnością ten czas będziemy bardzo miło wspominać. Jeszcze raz dziękujemy.
Nie płakać proszę, to moja domena.
To moja domena, to wzruszanie się. Dziękuję wam serdecznie, z całego serca.
Niestety nasza uroczysta gala nauczycielska wyróżnień dobiegła już końca. Zwycięzcom dziękujemy, a wszystkim zgromadzonym życzymy udanej zabawy i miło spędzonego czasu na pozostałej części naszego balu studniówkowego.